Trenerze Rudinho, mogę mieć takie pytanie małe?
Mhm. Jasne, oczywiście.
Bo teraz widzę na ławce pan siedzi w koszulce Olympiku Lyon, tak? Dobrze widzę?
Tak jest. Tak.
A potrafi pan wymienić chociaż trzech zawodników w Olimpiku?
Absolutnie nie. Panowie, będziemy zaraz lądować. Halo. Halo, Ezjan. Zaraz będziemy lądować. Możecie przygotować, siąść wszyscy? Zapnijcie pasy. Niech utka pizdy ten z tyłu. Zaraz lądujemy. Asian Tour. Kolejny raz, tym razem mi się uda. <laughs> Przed nami 10 meczy Division Rivals. Kumacie? Panowie, jesteście na to gotowi? 10 meczy Division Rivals. Mamy szansę dostać się do Asian Cup. 5 najlepszych drużyn. Pasy zapinajcie.
Nie, nie chcę. Nie, nie, bo nie mdli mnie, nie chcę.
No to zatkaj pizdę, gościu, co on pierdoli? Kto to jest?
Spokój się nie. Aha.
Co jest, kurwa, ale telepnęło raz. Kurwa, on ma gruźlicę za mną, ty. Gruźlicę ma. Jebany. Dobra, lecimy. Za chwilę lądujemy, panowie. Za chwilę zaczynamy mecze. Już się podnosimy prawie, panowie. Podnosimy się już prawie. W sensie lądujemy, lądujemy, pojebało mi się. Dobra, chuj, wylądowaliśmy, nie znajdę żadnego podkładu muzycznego na lądowanie, kurwa. Wysiadka z tego, kurwa, trolejbusa zajebanego skrzydlatego. Panowie, pakujemy się na stadion, rozgrzewamy się, pokazujemy, kurwa, że jesteśmy pierwsi na boisku. Musimy być przygotowani na wszystko. Tradycyjnie ominąć kibiców. Gdzie oni, kurwa, są? Gdzie ci kibice są, ty, gościu? A, tutaj są. Siemano. Witam, witam. Tak myślałem. Dobra już. Myślałem, że was nie będzie, ale tak już szukałem, szukałem was, a tu jak zwykle nasi. Siemano, witam. Dobra, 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 wysiadamy, panowie. Nie, nie patrzcie się na nich. Olejcie ich, olejcie ich. Spokojnie. Wysiadka, wysiadka. Przecież nawet nie zaczęliśmy jeszcze grać. No. Ja pierdolę, to jest wstyd. Bo to jakieś kartofliska się odpaliły.
Ja i moje koleżanki bardzo często oglądamy Kartofliska TV.
Oh yeah, baby.
Teraz twoja.
To poglądaj moje kartofliska, baby. Dobra, panowie, zaczynamy. Division Rivals. Skład nie zmieniamy. Niech będzie twardy, niech będzie solidny, ten sam.
Ewoszka nigdy nie daje donate.
Gramy tym samym.
Ale
Oglądałem kilka poradników. Powiedziałem sobie, podejdźmy do tego poważnie, tak? Jose Rudinho nie może być pośmiewiskiem w świecie FIFA. Dzisiaj grałem 2 mecze, wczoraj grałem 6 meczy, jestem niepokonany. Niepokonany w tym nowym sezonie Division Rivals. Division Rival, właśnie tak. No to gramy turniej, gramy 10 meczy, więc to będzie ciężkie napięcie. Mam szeroką paletę, że tak powiem, kolorów do malowania pięknego futbolu. Mam naprawdę szeroką ławkę rezerwowych. Popatrzcie, Santi Cazorla przyda wypożyczenie, KN, ten raper, <laughs> przewariat, Lucas Vasquez, Munian, DJ Variar, to naprawdę to jest świetna, świetna opcja. Tu zobaczycie, Gelson Martins, czyli żelazny ławkowy, Diego Costa, on też wraca do formy, ale my niezmiennie, nasz składzik się melduje dzisiaj na boisko. No Mendy, Marcelo, widzimy Neto to jest po prostu... No teraz takie trochę pytanie jest do Neto, bo jest opcja na tego Der Stegena, tego co ma 90. I on by też pasował, klub ten sam chyba nawet. To bym pozmieniał, tu bym pozmieniał. Okej. Saint-Maxim, francuski mocny skład, bardzo mocny skład ma gość. Saint-Maxim to jest taka gwiazda nowa, taki nowy Cristiano Ronaldo, tak drybluje. Okej. Marcelo, świetnie. Te sztuczki defensywne teraz pokazuje. Trener Rudini szuka Wuleja, ten zgrywa do środka, do Vidala, pierwszy strzał i kurwa obok bramki, kurczę.
Jeśli się Marudini, masz na dwie perełki przelej do bidonu przed meczem, to luźniej na konferencji będzie.
Easy.
Chciałem pogadać o tym, co się odpierdala.
Witam serdecznie. Semedo.
Od 2 tygodni mieszkam sam z dwójką dzieci, żona się kurwi na lewo i prawo, wpierdalam makaron od Wulei. Proszę o ostatnią szansę.
Vidal.
Essa 5 złotych.
Asensio na górze się rozpędza. Przy piłce jest Wulej. Co on wykombinuje? Co wykombinuje Wulej? Spowalnia. Gra do Williamsa. Ten strzela. Co to kurwa jest? Ale nerwy są dzisiaj. Nie mogę wejść w to spotkanie, nie mogę wejść w tego streama. Coś się dzieje ze mną. De Jong. Dramat trenera Rudiniego. Williams. Zagranie do Vidala.
Masażysta Chelsea Paris, pozdrowisz moja dupę Dario, bo poluje bata na balkonie i nie rozumie, dlaczego cię oglądam.
Przejęcie, wrzutka w pole karne. Tam już czeka Williams!
7 złotych.
Wulej, De Jong, kurwa! Spektakl, kurwa, nieudacznictwa. Dembele, widzimy, no ci zawodnicy drgają niczym trener Rudini na ławce teraz. On sam nie wie, jakieś kurwa zjazdy ma. Semedo, wytrącony z równowagi. Nie daj się na raz. Wow, dziurę ci założył, kurwa, może jeszcze dziecko ci zrobi.
Tomek Paris, widziałem Wulej jak z Rady w Londynie kasę zbiera pod Big Benem, Seba potwierdzi 5 złotych.
Blokujemy. Brawo, brawo. Semedo, pod Big Bedem, kto zbiera kasę, kurwa, co ty pierdolisz? Williams, do Wuleja ten się rozpędza. Odpaliła się chińska torpeda! To będzie chyba pierwszy strzał jego tego zawodnika, mocno, kurwa! Chciał sam skończyć tą akcję, niczym samotny wilk. Dembele próbuje przeszkodzić to rozgraniu akcji gości. Nie chcieli gadać o konferencji, nie chcieli dużo rozmawiać. Oni od razu weszli na boisko, chcieli grać. Asensio szuka Williamsa, ten wybiega środkiem pola, szuka, wymierza, strzał, kurwa mać, co on broni? Co goś broni? Łysy co broni dzisiaj? Semedo, Lemar, świetnie przecięcie Semedo. Williams, znowu ten dublet się odpala, ale niedokładne te podania, coś tu się nie dokorbia. Blokujemy, blokujemy, świetnie.
Oh yeah! Wychodzimy, wychodzimy. Dalej zamknięcie FC Ulani, De Jong przejmuje. Szybko do Wuleja, ten wychodzi na wolną pozycję, wypuszcza go nie kto inny jak Williams. To się może podobać. Wulej, Wulej, błagam cię, strzelaj to, błagam cię, Wulej! Kurwa, gość wszystko wie! Gość wszystko wie, gdzie będę strzelał. No Łysy jest niesamowity, kurwa! No pojedynek z Łysym to jest po prostu moja taka prywatna walka. De Jong dojdzie do piłki, nie odpuści futbolówce stadionu, tak?
Tomek, ja oglądam stream z twoim tata pijanym SLO 5 zł.
Mocna wrzutka, może tak go zaskoczymy. Williams? Kurwa, ponad bramką. Aj. Łyk wody, oni będą już rozgrywać. Rozciągnij, tak, tak, siądź na nogach. Je, świetnie, nice. Koniec pierwszej połowy. No wygląda to tak miernie, tak siwo to wygląda, ale damy radę, przełamiemy się. Ja też nie mogę wejść w to spotkanie.
Menager WLIA, dlaczego mój klient nie dostaje premii zapisanych w kontrakcie? Jest tam napisane, że za każdą strzeloną bramkę ma dostać 1 kg ryżu, do dziś ryżu nie ma, albo zostanie dostarczone, albo zerwiemy kontrakt 5 zł.
Co ty pierdolisz? Bo jak drugi samolot to z ryżem leciał, kurwa, za nami. A ty pierdolisz to, że kontraktu nie dotrzymujemy. To jakiś ryżowy książę, stary. Tak jest, Marcelo. Ucz się do tego chłopaka, wybitka. Nie, Marcelo, kurwa! Ty nieudaczniku! Dobrze, easy, easy, easy. Spokojnie, uff. <laughs> Nie, żartowałem, Marcelo, wszystko jest okej. Williams przedziera się! Świetnie! Łoniaki Williams zejście z środka, ale po co? Ale po co? Może Vidal? Może Vidal? Nie! Nie no, przygotowanie fizyczne, panowie. Williams, kurwa mać, to jest to! To jest Łoniaki Williams! Spec, kurwa, od tajnej roboty, tak jest, od brudnej roboty, rzekłbym. To jest to. Ja, który... Leo, wow, Wulej! Kurwa, ale ci ograł jak dziewczynę, kurwa, na potańcówce! Pięknie! Szkoda, że stracił po chwili, ale walka dalej trwa, Vidal.
Piotrek, a nie rób takich niespodzianek, bo mi się stary tutaj na kanapie piwem udławi.
Kurwa!
5 złotych.
Nisko, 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 nie daj mu wpuścić, nie daj mu wpuścić, będzie strzelał. O kurczę. Tego się mogłem spodziewać, bo to FC Ulani. Mi jeszcze łzy napłynęły do oczu. No bramka z pizdy, bramka taka no... Kurwa mać, no. Puchar w Azji się komplikuje, no jeden ten remis da nam tylko jeden punkt. Syczek taki, nie? Firmóweczka. Patrz, ten jeszcze się kiwa. Kurwa, Martins, biegnij, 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 wariaciku! Siądźmy na nich jeszcze 30 sekund! Niech to szlak! Ej, człowiek się nagadał na Peplą. Proszę bardzo, powstaje paczki, 7 paczek. Lecimy. 4300, no dużo ludzi, dużo ludzi na streamie. Ostatnimi czasy przychodzą na stadion FC Ulani, to na boiska treningowe. A, to też nic, dobra, lecimy, wszystko sprzedajemy. Kto to jest?
Łoniaki Williams show me your pussy bitch HTZ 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 5.
Błaszczykowski. Ten no Błaszczykowski wejdzie, wejdzie. No były problemy z lotem, były po prostu niedomówienia na przesiadce we Finlandii i stąd to opóźnienia. No nie.
No nie wiem, no czy to mi jest takie potrzebne, czy to jest dobre. No nie wiem, czy to dużo kosztuje, no. Dembele z De Jongiem, ten już teraz na skrzydle, ten chłopak jest dzisiaj wszędzie. Może nawet twojej matki w łóżku, wulej! Prawy obrońca, FC Ulani. Mocny rykoszet, to będzie bronione, tak! Czeka na niego Marcelo, który jednym zwodem daje się okiwać. Wow, kurwa, rucha nas, uwaga! De Jong, co wy robicie? Tak nie wolno! Kurwa, ty się potknąłeś od swojego, panowie! Widzieliście, co zrobił? Kurwa, no. Jak przystało na FC Ulani, on się wypierdoliło swojego chłopa. Dobra, dobra, Mendy, Asensio. Teraz gramy swoje, tak jak na treningach. Swoje, patrzymy się na kolegę i podajemy, patrzymy się na kolegę i podajemy, tak jest. Williams, Vidal, Vidal z Williamsem, rozpędź się, tak jest. Jeszcze szybuj. Wulej, Wulej do środka, zejście, kurwa, strzał! Wulej! 1-1! Tak jest, FC Ulani! Remisujemy, kurwa! Ażebym się obudził! Co za strzał! Cóż za precyzja, co teraz takiej mocy nie byłeś, gościu, co? Zobaczmy to jeszcze raz. Potrafimy się skoncentrować. Patrz na kolegę i podajesz, tak jest, nic więcej. I Dembele rozpędza się. Tak jest, tu można coś pokazać. Tu jest prędkość. Dembele mija jednego zawodnika. Wpierdala się w pole karne niczym turbulencję. Faulowany, faulowany, to jest będzie żółta kartka. Gość mógłby zatrzymać. Szarpał za spodenki, za chuja go łapał. Żółć to jest minimum, co zasłużyłeś, Bailey. Gramy lekko futbolówka w pole karne, Vidal. Ładnie się złożył. Williams! Słupek! Asensio! Cóż za emocje! Williams blisko, ale świetna praca, świetna praca ciałem. Williams! Kolejny to Mendy. Kuba Błaszczykowski będzie zmieniał właśnie w 68 minucie Dembele w FC Ulani. I jeszcze... Czy to nie jest Boateng? Wchodzi za Williamsa? Co robi trener Rudini? Wszyscy się dziwią, nawet asystenci. Trener Rudini nie chce z nikim rozmawiać, bierze swój magiczny notes, notuje coś.
Ojcha, kiedyś laska za mną latała, później ją olałem, po czasie latania za nią wróciło wszystko w miarę na dobre tory. Młody książę, co zrobić?
Potem udzielę ci porady, bo teraz za duże emocje są, stary. Jest coś ważniejszego niż jakaś dupa, która tam do ciebie ma wrócić, stary. Jest futbol, są emocje. Tym się zajmij, gościu. A wtedy ona wróci. Zaczynamy grę! Bernard Semedo wraca. O, widzicie, on chyba chce tego remisu. Jemu chyba wystarczy remis, no. Wow, Asensio! Niczym lew wyskakuje z buszu! Martins! Kurwa! Nie, to był Gelson Martins, dokładnie tak. Ja pierdolę! Kurwa mać, Kuba Błaszczykowski! Gdzieś to był? Boateng ze zwodem! Przyjmuje Martins, ale spokój! Co jaki kurwa spalony, akcję graliśmy? Co on pierdoli? Widać, zastaw się, pójdź jakiegoś chłopaka. Martins jaki szybki! Kurwa, nie było faulu? Asensio poprawisz? Co wy robicie, panowie? Co wy odjebaliście?
Szczenie, ja i tak kocham cię w moim sercu FC Ulani na dobre i na złe, jazda z kurwami 5 zł.
Co robią zawodnicy? Schodzą z boiska, jego zawodnicy poddają się. FC Ulani pruje na bramkę. Poddali się, stary.
Okej. Ten tu jest nic, Lucas Lima. Wulej! Brat Wuleja! Ja pierdolę! Do sprzedania. Po chuj mu Dembele jak ma... Znaczy po chuj mu Bale jak ma Dembele i Błaszcza. W sumie racja. A ja dam mu szansę, będę grał tym zawodnikiem. Ale duet! Ale oni to robią! Wulej i Williams! Co ty gadasz, żeby kupować napastników? Popatrz się!
Brawo. Trenerze Rudinho?
Mhm.
Mogę mieć takie pytanie małe?
Jasne, oczywiście.
Bo teraz widzę na ławce pan siedzi w koszulce Olympiku Lyon, tak? Dobrze widzę?
Tak jest. Tak.
A potrafi pan wymienić chociaż trzech zawodników z Olimpiku?
Absolutnie nie.
<laughs>
Absolutnie nie. Dostałem ją właśnie od jednego gracza po meczu.
Taką miałem właśnie dygresję lekką.
Graliśmy właśnie mecz z nimi ostatnio.
Aha.
No i podchodzi do mnie taki chłopaczek niski i mówi, czy nie chce koszulkę zamienić się po meczu, bo świetnie pan dyrygował tutaj obroną. Ja mówię, pewnie. Dałem mu mój garnitur FC Ulani, a on mi koszulkę. Często, często zawodnicy podchodzą do mnie właśnie, nie do piłkarzy, tylko do mnie podchodzą i mówią, że nie, to jest ta strategia futbolu, to jest coś, nabrał pan nas na futbol. Dobrze, świetnie, wybijaj, kurwa, dobrze, dobrze.
Ostatni raz ci dałem dziecko na wyjazdowy mecz jebany krucie SC 5 zł.
Przecież kurwa wrócimy za chwilę po niego. Jeszcze 8 meczy, nikt go nie ukradnie, kurwa, kto kradnie dzieci na lotniska.
Nie, że chciałby zagrać.
I słucham?
San Jones zgłaszał dobrą dyspozycję w dzisiejszym dniu.
No, też o tym słyszałem, tylko San Jones póki co nawet nie jest jeszcze w strefie klubu, nie było go w ośrodku dzisiaj nawet na treningu. Jest jakby, jego karta klubowa jest jakby poza klubem, tak? On jest wolny teraz chyba. Dogadujemy powrót, dogadujemy taki mecz pożegnalny może.
Karyna Parys, ty kurwo śmieciu, dlaczego mi alimentów nie płacisz?
Może powrót.
Mały bąbelek już w łóżeczku śpi, ale jak się obudzi, to dostaniesz na łeb frajerze 5 złotych.
Szkoda.
Dzięki za piątkę. Ascension. Wow! Williams!
Kochanka Marcelo, jakie kurwa dziecko na mózgu mi nic nie wspomina, dawaj na solo na płycie lotniska to kurwa niby jego żono 7 złotych.
Kurwa, to był Ulej, nie? To jest bramka, nie? Tak jest!
Gol!
Dziękuję serdecznie za siódemkę. No na solo nie wyskoczę teraz, bo gramy mecz, ale patrz na tą bramkę, jak ona się podkręciła, patrzcie! Popatrzcie na to! Wirowała się! On ją barkiem smuknął, tak barkiem ją smuknął.
Diego Costa trenerze, chcę ssać twoje haluksy, lizać gringle z nita i zrobić hammer jammer z pelcem, proszę pozwól mi zrobić ci tak zwany fisting 5 złotych.
Bramkarz, bramkarz! Ja pierdolę, co goś zrobił. No hit, hit. Neto hit. Wulej, Martins.
Trenerze, proponuję, żebyśmy się bardziej utrzymywali przy piłce.
Błaszczykowski.
Mało czasu zostało.
Tak?
Tak, tak, tak.
Dobra. Okej. W takim razie przekaż sekundantowi.
Zauważyłem, że mamy dużo...
Mhm.
Dobra, dobra. Nie ma problemu.
Może jakieś rady jeszcze do składu, czy trenować na przykład na gumach, czy może komuś dać jakieś specjalne umiejętności?
Od tego jestem. No.
No ja bym tutaj zalecił panu trenerowi, jeśli ja bym tutaj jakby był za sterami, może więcej, żeby twoi zawodnicy, szczególnie twoi napastnicy, żeby strzelali więcej na treningach.
Mhm. Mhm.
To w dodatku, nie wiem, może pomocnicy potrenowali.
Martins! Kurwa! Williams. Zobaczcie, jaki on jest silny, patrzcie.
Mhm. Brzmi ciekawie.
Faul, karny! Kuba Błaszczykowski wykona ten strzał.
Ta.
Tak, Kuba Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski zdobył bramkę w FC Ulani, pierwsza bramka Błaszczykowskiego. Wierni po porażce, zdziwieni po zwycięstwie. Ja też jestem zdziwiony, bo 4-0.
No.
Wow, ten turniej zapowiada świetnie, bez porażki. Remis, dwa zwycięstwa. Teraz takie oficjalne zwycięstwo. Neymar.
Jeszcze?
Tak, widzowie, tak to się robi!
Jest!
Yeah!
Cieszynka. Arr.
O, tak stary wchodzi dzisiaj do pokoju tobie, najebany. Jak wróci z baru mlecznego.
<laughs>
Świetnie, świetnie, panowie. To taki, wiecie, jeden luźny meczyk, on zawsze właśnie rozluźnia taki mecz 2 na 2 i potem wracamy do Division Rivals, spokojnie. Ja pierdolę, za śmietnik zajebany, fartem.
Kurwa. <laughs> I...
Wsteczna jest.
Aj.
Dobrze. I teraz ona się kręci, teraz rzucasz to i na banie ląduje, patrz.
Wrzutka. Aj. What? Jaka piła.
Wow! <laughs> No kurwa, nieźle. No.
Ten w obronie teraz. Ściąłem go.
<laughs>
<laughs> Loczka bez piłki. Dobrze.
Graj, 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 graj. Dobrze, Di Maria.
Wypuszczam. Wrzucaj, wrzucaj piłę. Daj piłę do środka.
Ale go gra. Rzucam ci, patrz! Wow, gol!
Aj, what? Gol!
Wow!
What?
Wow, widzowie, kurwa!
Jaka brama!
Coś niesamowitego.
Kąpek, dawaj jeszcze!
Ale weszło, stary. Pokaż to widzom, pokażcie to. Z jakimś zwodem było podanie.
Od Verratti najniższy na boisku.
Ale to było świetne.
Niech wchodzi. Czekaj, ja... Co ty robisz? Nie wierzę.
To nie, to ty, to ty! To ty zrobiłeś.
Kurwa.
No poważnie, mieliśmy ostatnią szansę.
Nie, jeszcze jest szansa. Przejmiemy to, stary. Dobra, wybiję to na Salaha. Podejdź, podejdź, jeszcze 3 minuty.
No i co?
Jeszcze, jeszcze chwila.
Dobra, 3 minuty, dobra, spokojnie. Przejęcie jakieś. Dawaj, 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 lecimy.
Dobra. Jest, jest, jest.
Szybko.
Dobra. Wypuść.
Cavaniego się odegram. No i to jest twoja bramka, albo nie.
Dawaj.
Ej, no co ta kurwa jebana Wanda Gloczyk zajebany?
Ej, no kurwa. Loczek. Loczek.
No to będzie czerwona kartka, proszę pana, no.
Czerwona, czerwona.
Tak jest. Ale emocje.
<laughs> Patrz jak Loczek, dlatego go faulowałem wcześniej. Ty, podaj może Neymara.
Dobra.
Tutaj na blisko, widzisz? Podaj mi, ja strzelę od razu. Cokolwiek, no, proszę.
Dobra, czekaj.
Ja od razu strzelam.
Co ty zrobiłeś? Środek bramki?
No myślałem, że coś się odbije czy coś, wiesz. Myślałem, że będzie jakaś odbije piłka i będzie coś takiego, nie wiem, a może to siądzie. Kurwa, no sorry.
Dobra, bo
Jebany loczek w końcówce spotkania wyturlał nas.
ściął nas. Tak wygrał.
O, ciekawe kto nie zaakceptuje.
Jakiś frajer pewnie.
Pewnie. Szmaciarz.
No.
No i chuj z meczu.
No tak to się kończy właśnie. No.